No cześć, no o czym będzie ten film? Słuchajcie, chciałam Wam pokazać dodatkowe miejsce dla roślin. Chciałam Wam powiedzieć, z tego filmu dowiesz się, jakie są plusy i minusy ogrodu wertykalnego, dlatego tutaj część jest pusta, część jest z roślinami. No i myślę, że po obejrzeniu tego filmu będzie Ci łatwo zdecydować, czy po prostu chciałbyś coś takiego mieć u siebie w domu, czy też nie. Kochani, zapraszam na film. Cześć, witajcie w Roślinnych Tajemnicach. Iwona z tej strony. Słuchajcie, ogrody wertykalne. Był taki moment, że taki był mocny boom, teraz troszeczkę może to no już tak jakby się trochę wyciszyło. Nie wiem dlaczego. <laughs> Oczywiście opowiem o plusach i minusach. No największym plusem, jaki jest, to jest po prostu to, że możecie mieć po prostu więcej roślin, czyli więcej miejsca dla swoich zielonych przyjaciół, kiedy brakuje miejsca już na parapecie, ale nie tylko. Taki ogród, ten wertykalny, też może po prostu dodać uroku, może dodać wiele, wiele estetyki, jeżeli chodzi o Wasze pomieszczenia, bez względu na to, czy to będzie kuchnia, czy to będzie sypialnia, czy to będzie pokój, czy ten open space, także tutaj możliwości jest wiele, oczywiście w zależności od tego, kto co lubi, jakie ma patrzenie, jakie ma poczucie estetyki. Słuchajcie, no to dobrze, to zaczynam opowiadać. Może będę tak po kolei, że tak powiem, poruszę każdą kwestię, żebyście mogli sobie tutaj zobaczyć, porównać niektóre rzeczy, no i też wyciągnąć wnioski, czy w ogóle coś takiego jest dla Was, a może już po prostu macie taki ogród i na przykład jakieś tam problemy się pojawiły. No dobrze, kochani, to zaczynam. No przede wszystkim może pierwsza sprawa, modułowość. Te ogrody to są moduły. Ja potem Wam pokażę bliżej, z innej perspektywy. To jest jeden moduł, taki. Oczywiście kwestia wykorzystania tych modułów, to jest jeden moduł, to jest drugi moduł. Może te moduły mogą iść tu po prostu w dół, w zależności od tego, jaką macie przestrzeń, którą chcecie zaadaptować. Są różnego rodzaju kształty tych ogrodów wertykalnych. Czy są do kupienia? Tak, ja to kupiłam w Leroy Merlin. Nawet ostatnio powiem Wam szczerze, że jak byłam, nie wiem, czy znajdę jeszcze zdjęcie, to tutaj wkleję z boku. Są różne kształty, między innymi jest ten i też jest taki, tak jak będziecie tu widzieć na zdjęciu, kiedy jest taki bardziej okrągły. Są dostępne różne kolory, czyli to też jest na stronach internetowych, możecie bez żadnego problemu znaleźć. Też są różne kolory, więc w zależności, ja akurat tutaj mam ten pokój w takich tonacjach szarościach, popielach, więc tutaj mi to jest tak naprawdę grafit, to nie jest czarny, tylko to jest kolor grafitowy. Także tutaj bardzo duże spektrum, no i możliwość adaptacji po prostu tych modułów w zależności od tego, jaką macie przestrzeń. Są różne gabaryty, jeżeli chodzi o szerokość, jeżeli chodzi o wysokość. Jeżeli chodzi o ten konkretnie moduł, Wygląda to w ten sposób, że ta największa szerokość tutaj to jest 20 cm, ta najmniejsza, czyli to co widać tutaj, to jest około 8 cm. Czyli tutaj, jeżeli chodzi już o ustawienie roślin, chodzi mi o doniczki, <laughs> no to tutaj powiedzmy maksymalnie mieści się doniczka 20. Teraz dalsza sprawa, jeżeli chodzi o moduły, zaraz Wam pokażę bliżej. Dobrze, słuchajcie, spód modułu wygląda w ten sposób. To są takie zaślepki, bo tutaj <laughs> ewentualnie może to być tak, że po prostu woda może Wam po prostu spadać, czyli po prostu można tutaj sadzić rośliny. Zaraz Wam pokażę, tylko wejdę wyżej. Dobrze, tak to wygląda w środku. A niestety <laughs> tutaj pomimo wszystko jednak tego mycia widzicie, to są takie, że po prostu jest jakby dodatkowy, nie wiem czy będzie dobrze widać, o, widzicie też spływ wody, czyli po prostu jeżeli tej wody, nie wiem, byście postawili roślinę i to Wam spadnie, no to po prostu u mnie to jest zablokowane, bo o co chodzi? Można po prostu tu rośliny, czyli to wypełnić po prostu w ogóle ziemią, czy tam podłożem jakimś i sadzić bezpośrednio te rośliny również. Natomiast ja tego nie robię, no z różnych względów, <laughs> o których wiadomo, jeżeli chodzi o rośliny, po prostu wiecie, jak zachoruję, no to po prostu jest problem. Ale u mnie po prostu stoją w doniczkach i dodatkowo mają po prostu podstawki. I zaraz wracam <laughs> do innej perspektywy. Czyli tak jak widzieliście tutaj, tutaj po prostu można też bezpośrednio sadzić, czyli tu wypełniamy podłożem, sadzimy do podłoża. No ja tego nie robię z tego względu, że potem raz, że przesadzanie, no jest ciężko, bo to by trzeba było te moduły zdejmować. No ewentualnie może góra tak być, ale to po prostu, ja tego po prostu nie robię. Po prostu dla mnie jest to niewygodne, poza tym bardzo duży ciężar. Oczywiście trzeba wzmocnić, tam są dodatkowe takie haki, nie będzie widać, ale są dodatkowe haki, na których to można poustawiać. Czy to jest plus, czy minus? Tak jak mówiłam, no minusem jest na pewno pewna szerokość, czyli po prostu pewne doniczki do <laughs> pewnego momentu się zmieszczą, natomiast już bardzo duże doniczki nie. Słuchajcie, to myślę, że jeżeli chodzi o kształty, o kolory, no to naprawdę powiem Wam, że jest olbrzymie spektrum tego. Ja sobie nawet przed nagraniem tego filmu weszłam na różne strony internetowe. Właśnie jak wpiszecie w internet ogród wertykalny, to tam ukaże się różnie. Ceny bardzo różne i kolory bardzo różne. I od razu mówię, biały kolor z czasem, ja akurat nie wzięłam białego koloru, ale to po prostu z tego względu, że wcześniej moi znajomi mieli właśnie, zrobili sobie ten ogród, w te moduły kupili w białym kolorze i powiem Wam, że po 2 czy 3 latach one zaczęły się robić takie, zmieniły kolor taki lekko ecru i tak wybarwiał, tak te przebarwienia były takie nierówne, czyli tam, gdzie było więcej światła, jakby nawet tego dziennego, tam po prostu ten kolor troszeczkę się zmieniał. No niby, no widać było po prostu jakąś tam lekką różnicę.
No ale wiecie, słuchajcie, to jest kwestia, co kto lubi i tak dalej, i po prostu kwestia, w jakim miejscu ten ogród, czyli te moduły będą zamieszczone. Słuchajcie, to teraz <laughs> chciałabym się skoncentrować na następnym zagadnieniu. A właśnie <laughs> jeszcze wracając do tematu, tak jak widzieliście na zdjęciu, są te takie okrągłe, modułowe te właśnie ogrody, czyli te moduły. I tutaj po prostu jest kwestia doniczek. Do tego typu zdecydowanie, powiem szczerze, lepiej sprawdzają się doniczki kwadratowe. Natomiast no, choćby z tego względu, że tutaj bardziej jest taki ten geometryczny kształt, nie jest powiedzmy okrągły, tylko można powiedzieć, że to jest bardziej prostokąt albo kwadrat, no w zależności w którym miejscu tam ta roślina stoi, ale generalnie lepsze są do tego modułu. No niestety ja nie mam, <laughs> muszę po prostu kupić, tak kupuję, słuchajcie, od 4 lat co najmniej, ale generalnie lepiej sprawdzają się doniczki kwadratowe. Dobrze, to chciałam poruszyć następny temat, temperatura. O co chodzi z tą temperaturą? No wiadomo, w pomieszczeniu mamy jakąś temperaturę, ale ponieważ no, to jednak wisi gdzieś tam wyżej, prawda? No chyba że po prostu te moduły będą sięgały aż, nie wiem, do podłogi, ale generalnie trzeba mieć świadomość tego, że temperatura, jeżeli chodzi o te tutaj wyższe zawieszenie, u mnie mniej więcej to jest na wysokości tutaj, to jest 1,80 m. Więc po prostu tu <laughs> zawsze będzie trochę cieplej niż powiedzmy tutaj, więc to jakby trzeba uwzględnić przy doborze roślin, bo jeżeli chodzi o dobór roślin, to zapraszam Was już na pierwszą część. Ja w ogóle już zrobiłam playlistę poświęconą właśnie tym właśnie ogrodom wertykalnym, bo myślę, że to nie będzie pierwszy, to nie będzie jedyny film. I tam po prostu pokazałam Wam, jak na przykład można aranżować taki właśnie ogród wertykalny, czy tą zieloną ścianę. W kolorach ja wtedy użyłam tam róże i fiolety. Będą właśnie za gdzieś mniej więcej za kilka dni będzie następna odsłona. Wtedy tutaj Wam pokażę rośliny, które na przykład mogą stać, właśnie mogą być w tych ogrodach, w tych modułach, w kolorach powiedzmy złocieni, limonki. Zresztą będzie kilka odsłon w różnych układach kolorystycznych. Dobór roślin, no to jest kwestia właśnie, przedstawię Ci wszystkie jakby plusy i minusy i wtedy po prostu też <laughs> jakby będzie o wiele łatwiej dostosować dobór roślin do tego typu ogrodu. Dobrze, słuchajcie, następne zagadnienie. Następnym zagadnieniem, takie może nietypowe, lustro. Ja powiem szczerze, <laughs> kiedyś miałam wcześniej jeszcze, jak tutaj nie mieszkałam, ale to nie miałam takiego typowego tych modułów, wtedy to jeszcze nie było, to było z 18 lat temu. Natomiast chodzi o lustro. Fajnie, można naprawdę sobie tutaj, jak tu jest ściana, to można sobie dać fajny fragment lustra, nawet tam, co kto lubi. Co daje lustro?
Lustro daje optyczną przestrzeń, więc jeżeli na przykład macie małe pomieszczenie, stawiacie takie rośliny, czy właśnie ten system modułowy, żeby nie było tak, że te rośliny Was przytłaczają, dobrze dać, nie wiem, 40 centymetrowe na przykład tutaj lustro dodatkowo, to jest takie, wiecie, no, <laughs> złudzenie optyczne, ale po prostu powiększy Wam się przestrzeń, a jednocześnie te rośliny, które odbiją Wam się w lustrze, będą też ładnie wyglądały. Natomiast o co chodzi też z tym lustrem? Lustro można ustawiać, <clears throat> czy można przykleić, czy zamontować na ścianie przy tych ogrodach, zresztą nie tyczy się tylko tego. Ale jest jeden warunek, nie mogą padać bezpośrednie promienie słoneczne. Słuchajcie, lustro, powiedzmy, o ile ściana, tak? O ile ściana rozprasza światło, to jest jeszcze kwestia kolorów, tak? No wiadomo, jasne kolory bardziej rozpraszają to światło, ciemne kolory jakby pochłaniają światło. Natomiast lustro generalnie odbija światło i po prostu nie można zastosować lustra, jeżeli macie, powiedzmy, jeżeli na tą ścianę będzie szło silne, ja mówię silne promieniowanie słoneczne, może Wam po prostu, no słuchajcie, lustro to jest kąt padania, kąt odbicia, no fizyka, także tutaj sami wiecie nawet, przecież lustrem można rozniecić ogień, tak? Ja nie mówię, że będziecie mieć pożar w domu, <laughs> proszę mnie źle nie zrozumieć, tylko po prostu chodzi o to, że może Wam przypalić roślinę. Ja tak po prostu miałam. Ja przejdę, będzie taki fragment, pokażę Wam wnękę okienną i ja właśnie to zastosowałam i to było stanowisko zachodnie. I po prostu <laughs> latem, kiedy tak dawało mocno słońce i po prostu te promienie, które padały mi na lustro i one się odbijały, to po prostu przypaliło mi jedną roślinę. Także jakby tutaj mówię. Natomiast jeżeli nie ma bezpośredniego światła słonecznego, ewentualnie, słuchajcie, no z reguły taki ogród, on rzadko jest, może tak, rzadko jest bardzo blisko okna, no chyba że akurat macie jakąś taką wnękę, natomiast generalnie, no mówię, lustra fajnie poszerzają, powiększają optycznie pomieszczenie i te rośliny fajnie wyglądają. Też fajnie wyglądają. Niektórzy nawet stosują, jeżeli nawet nie mają tych modułów, to po prostu stawia się wielkie lustro i na tym rośliny stoją, też jest fajnie. Też jest fajnie i dodatkowo no po prostu to odbicie światła, no też myślę, że w jakiś tam sposób chyba trochę pomaga roślinom, aczkolwiek to nie jest niezbędny warunek, ale można coś takiego, o czymś takim można po prostu pomyśleć, kiedy się coś takiego robi, ewentualnie zawsze w każdym dowolnym momencie, słuchajcie, to lustro, można sobie taki fajny, powiedzmy jakiś tam kawałek lustra zawsze można sobie zamontować na, a wiecie, co kto lubi <laughs> i co się komu podoba. W każdym razie można. No dobrze, następne zagadnienie. O, i właśnie tutaj chciałam Wam pokazać, bo ja mam tutaj taką wnękę, tak, bo tu jest po prostu taki szeroki blat, okno i tutaj po prostu mam taką zrobioną zabudowę, nie wiem, czy będzie widać, tutaj jest około 15, mniej więcej 15 centymetrów.
I słuchajcie, tu jest okno północne. Ja jakby <laughs> pokazuję tutaj, akurat u mnie jest północne, ale może być to okno zachodnie, wschodnie. Jeżeli macie taką wnękę, to tutaj po prostu te moduły można ładnie umieścić i wtedy macie dodatkową przestrzeń na rośliny, w zależności od tego, jakie jest natężenie światła. I jeżeli, załóżmy, to byłoby to właśnie to okno, byłoby na przykład, nie wiem, powiedzmy wschodnie, zachodnie i tutaj nawet już pomijając aspekt modułów, czy po prostu stawiając rośliny, na pewno nie stawiajcie tutaj lustra, bo tak jak mówię, właśnie może poparzyć rośliny. Natomiast w moim przypadku tu jest północ, ja tu lustra nie mam, aczkolwiek powiem szczerze, myślałam właśnie, żeby tutaj fajne lustro wstawić, to w tak parapet północny jak najbardziej, bo tu jest po prostu jasne, rozproszone światło, ale nigdy nie ma bezpośrednich promieni słonecznych, a jednocześnie by tą wnękę mi tak jakoś bardziej tutaj, myślę, że ładniej zagospodarowało, także to jest jakiś tam następny mój projekt. Nie wiem, kiedy się za niego wezmę, ale no, w każdym razie jeden z projektów roślinnych. No dobrze, to wracamy do zagadnień. No tak jak mówiłam, <laughs> dobór roślin, to myślę, że po obejrzeniu tego filmu to dużo jakby tutaj już rozjaśni się. Natomiast koszty. Słuchajcie, te moduły chodzą w różnych cenach, po prostu trzeba trochę pogrzebać, jeżeli naprawdę by się chciało. No i ktoś powie, no jednak to trochę kosztuje. Tak, trochę kosztuje, ale z drugiej strony, słuchajcie, stawiając tutaj roślinę, no nie musicie mieć osłonki, a osłonki wcale tanie nie są. Także gdyby przeliczyć taki jeden moduł, powiedzmy, na osłonki, to wyjdzie Wam taniej taki moduł, niż powiedzmy kupienie osłonek dla powiedzmy kilku, nawet dwóch, trzech roślin, bo z reguły mniej więcej tyle się mieści. U mnie, ja pokażę, u mnie nie są po prostu w żadnych osłonkach, tak jak mówiłam, o matko, dobrze się trochę poplątało. <laughs> Po prostu ta roślina, widzicie, jest w normalnej doniczce produkcyjnej, tam ma po prostu, o, taki podstawek, nie wiem, czy będzie widać, i tutaj po prostu ta roślina sobie stoi, kiedy podlewam, no to po prostu tak to wygląda. Słuchajcie, następne zagadnienie, które chciałabym poruszyć, myślę, że może być dosyć istotne. Dobrze, następna sprawa, następne zagadnienie, wilgotność otoczenia, wilgotność powietrza. Tak jak mówiłam, wracając do tej temperatury, no te ogrody, no z reguły raczej <laughs> one są jakoś tam wyżej. Wiem, że ta modułowość może być taka, czyli po prostu ta wilgotność, wiadomo, na dole będzie siłą rzeczy wyższa, no bo temperatura będzie niższa. Jak ja sobie radzę? Po prostu pomiędzy rośliny, nie wiem, czy będzie widać, ja po prostu pomiędzy rośliny wkładam tutaj dodatkowe takie kubeczki z wodą. Po prostu z wodą. Chyba że to są rośliny w hydroponice. Jeżeli to będzie hydroponika, to to będzie fajnie, bo z automatu będzie podnosiła Wam wilgotność powietrza. Natomiast mówię, no tutaj akurat w tym momencie nie stoi żadna roślina, która jest w hydroponice, więc ja po prostu, zaraz może Wam pokażę, momencik. Ja po prostu pomiędzy roślinami, to jest po lodach, to jest jakiś tam po sałatce, ja po prostu pomiędzy rośliny właśnie nalewam wodę Nie mam tutaj keramzytu, bo chodzi mi o też, można niby ten, ale słuchajcie, to i tak swoje robi. Wstawiam po prostu, o tutaj, wtedy tego kubeczka widzicie, nie widać, tam po prostu uzupełniam wodę, czy takie, no zależy jaka jest ta przestrzeń między roślinami, a jednocześnie one mi jakby stabilizują też te rośliny pomiędzy sobą, <laughs> także tutaj, poza tym słuchajcie, tu jest, jeżeli jest w ogóle więcej roślin, bo tutaj jest większe skupisko tych roślin, więc one też z automatu, to jest ten plus, który ja uważam, one po prostu podwyższają wilgotność powietrza w pomieszczeniu, natomiast mówię, no to można trochę pomóc roślinom i nam też zresztą, bo wyższa wilgotność, wiadomo, teraz szczególnie zimą, bo latem, nie oszukujmy się, no wietrzymy, zupełnie inna wilgotność jest powietrza. Dwa, możesz sobie tak dobrać rośliny, możesz sobie dobrać rośliny, które oczyszczają powietrze, które filtrują Ci różnego rodzaju toksyny z pomieszczenia, tak? Ewentualnie zapraszam na film o 7 dobroczynnych roślinach, tam właśnie mówię o tego typu właśnie dodatkowych pozytywach, jeżeli chodzi o pewne rośliny, które po prostu mogą nam naprawdę bardzo dużo pomóc, właśnie między innymi co dla alergika, do oczyszczania powietrza, chemicznych składników, które mamy w mieszkaniu, bo mamy dywany, meble, to wszystko wiecie, to wszystko działa, więc ja uważam, że zresztą w ogóle posiadanie roślin to jest też tego typu plus. Także ja tak, jak w ten sposób podnoszę wilgotność powietrza? No chyba, że nie wiem, po prostu też uruchomienie nawilżacza, jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście też, że tak powiem, zrobi robotę. Dobrze, kochani, następne zagadnienie. Doświetlanie roślin. Czy taki ogród wertykalny <laughs> się doświetla? I tak, i nie. <laughs> No wiem, ktoś powie, Boże, ale tutaj się nagadała. To znaczy, kiedy doświetlać? Wtedy, kiedy mamy, powiedzmy, w miarę oddalone to od jakichś naturalnych źródeł, ja mówię od okien, kiedy ta odległość jest bardzo duża. W moim przypadku jest tak, że po tej stronie jest duża witryna, która jest na stronę południową, więc tutaj nie ukrywam, że latem na tą ścianę nie padają promienie słoneczne, ale powiedzmy już tak od września do powiedzmy końca marca, tak, dlatego że po prostu niebo jest niżej na horyzoncie i tutaj jakby patrząc po długości pokoju, czyli w tamtą stronę, tam jest też duże okno, ponad 2 metry chyba ma szerokość tego okna, wysokie, odległość jest około 5 metrów, więc tak mniej więcej te rośliny mają. Natomiast chodzi o doświetlanie zimą. Wszystko zależy od tego, jakie rośliny ustawisz. Jeżeli ustawisz takie rośliny, które no, idą w regres, które jednak wymagają mocnego doświetlenia, no to po prostu można zainstalować dodatkowe oświetlenie. Ja zaraz Wam pokażę, jakie można. Po prostu mogą to być, to nie muszą być te specjalistyczne lampy, tak ja uważam. Jeżeli wybierzecie naprawdę, dobierzecie pewne rośliny, na przykład słuchajcie, tak jak tutaj, zaraz Wam pokażę.
O, na przykład zielistka, ona sobie doskonale daje radę, różnego rodzaju trzykrotki będą sobie dobrze dawały radę, skindapsusy też sobie będą dawały radę, rojcisusy, bluszcze, naprawdę jest wiele roślin, zresztą dlatego ja po prostu robię ten film o tych aranżacjach w różnych kolorach i wtedy pokazuję rośliny, które mogą stać, zaraz Wam pokażę. Tak jak mówię, zielistki, zobaczcie, bez żadnego doświetlania, one mi kwitną, one po prostu, ja nie mówię, że taką roślinę masz używać, ale chodzi mi o to, jakie po prostu rośliny sobie dają radę. No i jeszcze jedna sprawa, generalnie na taką ścianę najlepiej nadają się zwisy, tak naprawdę, bo po prostu, słuchajcie, po prostu chodzi o to, że jak one idą w dół, no to po prostu dają nam fajny, fajny efekt. Ja pokazywałam też w tym poprzednim filmie o tej tam gdzie była ta aranżacja w różach i fioletach, jakie rośliny możemy trochę przymusić do takiego życia na zielonej ścianie, kiedy ten ich wzrost będzie taki troszkę, jakby to powiedzieć, troszeczkę zmusimy ich do tego, żeby one mogły funkcjonować na takiej ścianie. Co jest jeszcze, ja uważam osobiście, dla mnie, jaki jest bardzo duży plus? Wymienność. Słuchajcie, bo dla mnie nie ma żadnego problemu. Wyjmuję jedną roślinę, na przykład w przypadku, gdybym je doświetlała. Załóżmy, że ta roślina, nie wiem, wytrzyma mi powiedzmy zimą, tam nie wiem, 3 miesiące, 4 miesiące, ewentualnie jak widzę, że niektóre już troszeczkę powiedzmy tam tracą tą wariegację, czy może ta intensywność koloru jej nie jest taka, to po prostu u mnie rośliny, dlatego u mnie rośliny <laughs> wędrują, <laughs> że tak powiem, więc po prostu najzwyczajniej w świecie możecie po prostu wymieniać te rośliny, nawet powiedzmy, no jeżeli Wam się znudzi, jeżeli nie macie na nią ochotę patrzeć, czy po prostu uważacie, że nie wiem, teraz mielibyście ochotę na coś innego, nie ma problemu, wyjmujecie, po prostu wstawiacie inną roślinę, nie ma żadnego problemu, także ta wymienność roślin dla mnie prywatnie jest olbrzymim plusem, dlatego że ja tu mówiłam, ja na przykład często tutaj wstawiam storczyki, kiedy mi kwitną, one fajnie tu wyglądają, także no ja jestem kwiatkowa, także wiecie, dużo różnych roślin da sobie radę. Jeżeli byście uważali, że nie da sobie rady, nie dadzą sobie rady, czyli po prostu chcielibyście mieć jednak takie rośliny, które no są takie rośliny, które po prostu normalnie teraz doświetlacie nawet zimą albo macie w tych witrynkach, znaczy ja nie mówię o tych zamkniętych witrynkach, tylko czy po prostu doświetlacie gdzieś tam w rogu, bo stoją i tak dalej, więc ta sama zasada może się tyczyć tutaj. Nie trzeba, moim zdaniem, nie trzeba jakichś mocno specjalistycznych po prostu doświetleń, no chyba że macie ochotę na coś takiego. Różne są możliwości, są ładniejsze, można kupić ładne takie na wysięgnikach, są dodatkowe. U mnie po prostu jest zamontowana listwa w suficie LEDowa i powiem Wam szczerze, czy ja doświetlam? Nie. Sporadycznie naprawdę, kiedy już jak tak widzę, że ze 3 Tygodnie, 4 tygodnie, nie ma w ogóle światła słonecznego, tak jak teraz na przykład, to po prostu wtedy tam doświetlam, ale zauważyłam, że to, powiem Wam szczerze, jakoś mega mocnego wpływu na to nie ma, być może dlatego, że po prostu dobieram takie rośliny, które tak naprawdę tego doświetlania za bardzo nie potrzebują, a na pewno takowe rośliny też w swoim domu macie. Dobrze, następne zagadnienie. Słuchajcie, <laughs> właściwie to może jeszcze co właściwie odradzam, jaki ogród wertykalny będę Wam odradzała i zaraz powiem Wam dlaczego. Natomiast chciałabym Was zaprosić na rocznicowy odcinek, który ukaże się 15 grudnia. Kanał będzie miał pełny roczek, fajnie, <laughs> fajnie. Także oczywiście serdecznie Was zapraszam na ten film. Natomiast jaki ogród, czyli jaką formę modułową odradzam? Zdecydowanie samonawadniające. Po prostu <laughs> moi znajomi mieli, firma specjalistyczna im to zakładała, ładnie, pięknie to wyglądało. Ja już nie mówię o tym, że tam ten dobór roślin to był w ogóle siódmy świat, bo słuchajcie, oni tam mieli dobraną anturium, monsterę, sansewierię i jeszcze tam były w sumie 4 rośliny tylko, bo właśnie wracając do tego tematu, tu nie musi być wiele różnych roślin. Może być tak, że po prostu będą tylko 3-4 gatunki roślin, które będą na przykład ułożone przemiennie. Po prostu to jest kwestia, jaki chcemy uzyskać ten efekt kolorystyczny, czy powiedzmy, czy po prostu liście mają być na przykład chude, długie, czy mają być bardziej okrągłe, czy mają być kolorowe. No tutaj to już po prostu, tak jak mówię, to już kwestia własnej inwencji, czy poczucia estetyki, czy po prostu jaki efekt końcowy chcemy uzyskać. Dlaczego to jest samo nawadniające, czyli to, co mówiłam, no dobór roślin masakra, no anturium wymaga innego podlewania, monstera zupełnie innego, zupełnie co inne sansevieria, już pomijając aspekt stanowisk, także to no w ogóle w siódmy świat. Natomiast bardzo trudno było, ja zresztą mówiłam tam po prostu, jeżeli już samonawadniający ten system, no to po prostu musicie dobrać, muszą być dobrane odpowiednie rośliny do warunków, czyli po prostu pewna grupa roślin, która może ze sobą funkcjonować, może ze sobą rosnąć, dlatego że nie da się rozdzielić nawadniania do poszczególnych roślin, czyli po prostu tutaj to będzie nawadnianie będzie zawsze takie samo, no i tam był problem już później, to tam było pozmieniane, ale generalnie chodzi o nawożenie. Też po prostu mając różne rośliny w różnych grupach, czyli różnego gatunku, różnych rodzajów, no po prostu to się nie uda. To muszą być bardzo zbliżone do siebie rośliny, chociażby ze względu na nawożenie i ze względu na podlewanie. I na przykład wracając jakby do tematu tam tego anturiowego, który właśnie tam mówiłam, że tam anturium było. Słuchajcie, niektóre fajnie rośliny wyglądają w momencie, kiedy kwitną, na przykład tak jak właśnie anturia, storczyki i tak dalej. Dlatego ja uważam olbrzymi plus ta możliwość wymiany roślin. Czyli po prostu, nie wiem, znudzi się, out, Chcemy mieć jakąś inną, no czy wiecie, ja nie będę tutaj mówiła o chorobach, o szkodnikach, no bo to nie o to chodzi, <laughs> nie na tym jest film, nie o tym jest w ogóle film. Natomiast czy polecam? Polecam. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona, dlatego że tutaj po prostu raz, że słuchajcie, no zmieści mi się tutaj dodatkowa liczba roślin. <laughs> To jest raz. Dwa, moim prywatnym zdaniem fajnie to wygląda, ja lubię, nawet był taki moment, że ja może zlikwidować czy coś, nawet mąż mówi, co ty oszalałaś, mówi, że to tak fajnie wygląda, tak zielono i faktem jest, powiem Wam szczerze, no teraz to może mniej, ale na początku jak założyłam ten ogród wertykalny, no to wszyscy co przychodzili, tam moi znajomi, wow, ale fajnie wygląda, wykorzystane miejsce, słuchajcie, także kochani, brakuje miejsca na parapecie, ogród wertykalny. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że się dużo dowiedzieliście i być może, jeżeli nie macie na przykład tego typu tych systemów modułowych, tych ogrodów wertykalnych, może ten film Was zachęci do tego, żeby po prostu taki ogród sobie założyć. Tak jak pokazywałam, możliwości jest wiele, ponieważ to są moduły różne wielkości, różne szerokości, no miejsce zawsze się jakieś znajdzie. Jest tylko kwestia, czy po prostu to Wam się podoba. Kochani, dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam Was mocno, pozdrawiam Was serdecznie. No i teraz następny już film to będzie właśnie ten rocznicowy film, czyli 15 grudnia, a następny film to będzie jak tą ścianę zaaranżuję w kolorach, myślę, idą święta, więc złocienie damy, trochę limonki, no niech się podzieje na tej ścianie. Kochani, miłego dnia, pozdrawiam, pa!